Hejka, witam Was serdecznie. Niespodzianka, bo tak pomyślałam dzisiaj, że nagramy z Marleną dla Was kolejny odcinek. Dostałyśmy kamerę od Arka, bo on dzisiaj ma tam dużo spraw do pozałatwiania. I tak jakoś nam przyszło, że w sumie jesteśmy w miejscach, w których nie byliśmy razem i nagramy coś tutaj dla Was. Marlena już jest w kawiarni, do której ją dzisiaj zabrałam, bo mi się tak bardzo podobała. Czeka tam na mnie, więc zaraz Wam pokażę super kawiarnię. Jesteśmy dzisiaj na północy wyspy i bardzo mi się tutaj spodobał widok. I są piętrami stoliki poukładane. A tutaj już na nas czeka Marlena. Avocado coffee.
Zobacz, jaka piękna. Jest jeszcze z takim widokiem.
Nie, normalnie jesteśmy w niebie. No to idziemy jeszcze zobaczyć tutaj na plażę. I jestem mega ciekawa odczuć Marleny, bo ona tu jest pierwszy raz.
Co ja mogę powiedzieć? Jestem w raju. Po prostu paradise. Jest bosko tutaj. Bosko.
No ja się zakochałam też w tym miejscu, dlatego ją tu zabrałam.
Czego chcieć więcej, jak tu wystarczy popatrzeć. Zieleń soczysta. Podlewają, dbają o te rośliny. Turkus wody. Drewno. I czyściutki piasek. Szok. I ten turkus łódek to mnie po prostu zachwyca, odkąd tutaj jestem na tej wyspie.
Łódki.
Niesamowite mają kolory te łódki.
No jest tutaj naprawdę pięknie.
Bardzo polecam. To jest must see.
Jeszcze tutaj jest taka część tej kawiarni, do której trafiłyśmy. Mega nam się podoba, bo ona jest taka oddzielona. I uważam, że to jest idealne miejsce, gdzie można sobie popracować, jakby ktoś potrzebował. No i ruszamy dalej w drogę, w kolejną miejscówkę. Gotowe i jedziemy. Parkujemy nasze skuterki i idziemy zobaczyć, co tam się dzieje na mieście. I zaraz wam pokażemy, gdzie dzisiaj wchodzimy. Idziemy dzisiaj z Marleną zwiedzać miasteczko Win Wonders. Myślę, że na tym kole też się przejedziemy.
Zdecydowanie.
<laughs> Obczaimy, jakie są zjeżdżalnie, bo tu podobno park wodny jest, jakieś akwarium. No zobaczymy, Co oni tutaj wymyślili ciekawego? Tu mamy taką fontannę z bliska, a tutaj wejście przez wrota zamku bajkowego. No to mamy bilety i wchodzimy. Tak tylko napomkniemy, że bilety kosztowały 950 tysięcy. Chyba najdroższy bilet, jaki kupiłam. Czy kupiłyśmy już wcześniej jakiś droższy? <laughs>
Nie no, 950 tysięcy to bardzo zaszalałyśmy.
No, trochę.
Pokaz tych syrenek, 11 AM, która jest? Aha, to już nie. A, do drugiej. A, o drugiej potem jest te syrenki. I tu jest karmienie tych fish o 15.
Marlena już cały plan przeczytała. <laughs> I idziemy zobaczyć, co tutaj takiego ciekawego jest. Idziemy zobaczyć jeszcze z Marleną do sklepu z sukienkami. Niby są tu jakieś promocje. Obczajmy, co ciekawego tutaj jest, ale fajnie to wygląda.
Zobacz, coś innego w końcu.
Mega, jak tu ładnie. Marlena, zadowolona klientka, zrobiła tu zakupy. Pięknie.
Marlena przyjechała do parku rozrywki, a wlazła do sklepu z sukienkami i kupiła sukienkę.
Ale jaką piękną. Lecimy dalej, bo nie miałyśmy robić zakupów, tylko tutaj zwiedzać, co tutaj jest do roboty, bo tu jest dość sporo, a mamy już mało czasu, bo już jest 12. Wylądowałyśmy w świecie Alicji. Taki kawałeczek tylko wam z tego miejsca pokazałyśmy. Resztę trzeba samemu przyjechać i zobaczyć. Marlena, może chcesz zostać śpiącą królewną? Łóżko dla ciebie przygotowali. Szukamy księcia dla Marleny.
Zobacz, tam jest czerwony kapturek i zamiast babki jest wilk w łóżku. Babcia jest w brzuchu.
Ojej, rzeczywiście. Aladyn nas tutaj wita. Zobaczymy, co ma dla nas ciekawego. Ale tu też są jakieś godziny. Przeniosło nas w świat sułtana. Czerwony dywan. Ekspozycję całkiem fajną zrobili. Fajnie to wygląda z tymi światłami. Trafiłyśmy do Egiptu.
No i tak trochę tutaj starożytnego Egiptu na ścianach. Zakończamy z Marleną zwiedzanie części dla dzieci. Jedziemy pociągiem teraz po westernowym miasteczku. Tego miasta nie widać z zewnątrz, tylko trzeba tu przejechać się kolejką, żeby je zobaczyć. No tak. Atrakcja, można powiedzieć, dla dzieci, nie?
Dla dzieci bardzo fajne.
Dla dzieci super. Polecamy dla dzieci. Zajrzymy na chwilę do miasta wikingów. Liny, wspinaczki.
Tu jest w ogóle... Jezus, jak to się nazywa?
Park linowy taki.
Park linowy właśnie.
No, w mieście wikingów jest fajna rzeka, którą można popłynąć, ale powiedzieli nam, że dopiero za godzinę ją uaktywnią. Idziemy zobaczyć, co to za ogromny żółw. Witamy w morskim świecie. Wow, ile tych ryb tam jest, nie? Jakie ogromne te ryby. Mega. Tak sobie pływają tutaj żyjątka morskie. No, akwarium naprawdę robi wrażenie. Jest tutaj bardzo dużo gatunków ryb. Tu są takie ogromne nawet. Tu można sobie wejść do akwarium. Dzieci dają radę. Marlena cały czas nagrywa tutaj. Trzeba u niej relację obejrzeć. A tutaj są chyba rybki z Nemo. Ale zajebiste! A tutaj mają swój zimowy świat. Pan daje pingwinkom jedzenie. Ech. I wskakują do wody. A jak się ustawiają w kolejkę. A tutaj mamy restaurację przy akwarium. Też fajna, fajnie to wygląda. Wchodzimy w tunel akwarium. Tutaj pan Nurek coś już tutaj robi. Ojejku, a tu coś się stało tej rybie chyba. Co one takie? Czy to są sztuczne? Sztuczne chyba. <laughs> Pomachał ci? No, ryby są naprawdę ogromne.
Zaraz będzie pokaz i karmienie.
Ja jestem zachwycona. Polecam na maksa, naprawdę.
Marlenie się bardzo podoba.
Bardzo mi się podoba.
Tam nawet jest syrena. Tutaj widać naszą syrenę. Zgłodniałyśmy trochę z Marleną i zamówiłyśmy sobie pizzę wegetariańską w tej właśnie restauracji, co wcześniej przychodziłyśmy obok niej z widokiem na akwarium. Nie wiem, czy to tak widać na kamerze, ale tam nurkowie właśnie karmią też ryby.
Jestem pod głębokim wrażeniem. Naprawdę i bardzo polecam. Super atrakcja. W ogóle no niesamowite.
Marlena teraz będzie płynęła łodzią wikingów. Zobaczymy, jak wróci. Czy będzie mokra cała. Ja nie płynę, no bo nie miałyśmy rzeczy, gdzie zostawić, a wszystko by mogłoby się zmoczyć, więc na zmianę popłyniemy. Jesteśmy właśnie po przepłynięciu się pontonami.
Jesteśmy mokre, oczywiście.
Trochę nas zmoczyło, ale nie jest źle.
Tak. Ale polecamy.
Przynajmniej
Tam jest taka fajna niespodzianka, także trzeba skorzystać.
tak, ochładza na pewno. A wracając do akwarium, było super, naprawdę trafiłyśmy w idealnym momencie.
Tak, trafiłyśmy na pokaz syrenek i na karmienie rybek.
Tak.
I pokaz syrenek jest o 14:00. Ryby karmią o godzinie 15:00. W międzyczasie sobie coś zjadłyśmy, także nam się tak wszystko poukładało w punkt. Koniecznie trzeba tam wejść.
Dokładnie.
Koniecznie.
Akurat my też jadłyśmy w restauracji i tam Nurek też karmił ryby akurat w restauracji, więc się naoglądałyśmy dość sporo tego wszystkiego.
Tak. Tak. Restauracja w ogóle z widokiem na akwarium. Ogromne.
Mega.
No.
Trochę się jeszcze poszwędamy po tym parku. Tutaj jest taki zamek, ale nie wiem, czy my już zdążymy do niego wejść, bo to sporo tutaj jest do przejścia. Tutaj teraz jest jakaś też dzielnia, w którą chcemy zajrzeć. Znalazłyśmy zajebistą kolejkę, ale niestety chyba jest w trakcie jakiegoś remontu czy czegoś, bo nic tu się nie dzieje. I tu jest taki wulkan i ona po wodzie tak jakoś płynie, tam wjeżdża i tu wyjeżdża, ale wszystko jest takie, widać, że troszeczkę brudne, więc pewnie jest nieczynne. No to chyba jest okej. Thank you. No to wchodzimy. Hello! Jesteśmy! Tutaj jakieś opuszczone miejsce. W basenie już nie ma wody. I te budynki, które tu widać od ulicy, one są pięknie przystrojone, a z tyłu taka elewacja, jakby karton postawili, nie? A tutaj jakieś baseny są wykopane.
Coraz więcej widać z góry. Teraz z góry widać te osiedla, jakie są szeroko rozbudowane. I ten park tutaj teraz coraz wyżej. Ta karuzela nagle jest taka niska. <laughs> Można powiedzieć, że już zaraz nasz wagonik będzie tutaj na samym szczycie. Gdzie ja chciałam teraz to nagrać, bo takie piękne tło masz za sobą, tylko ciebie nie widać. <laughs> Czarna postać. <laughs> My już na zewnątrz. Idziemy dalej. Tak sobie szłyśmy z Marleną i stwierdziliśmy, a wejdziemy zobaczyć, co tu jest. I tak sobie przyszłyśmy, poszłyśmy. Się okazało, że na końcu była kolejka.
Na szczęście, jak zapytałam się pana z obsługi, czy będzie szybko, to powiedział, że nie! Więc się tak bardzo nie bałyśmy, ale tak nas zapięli konkretnie, że już tak czułam, że coś nas czeka, ostra jazda.
No.
Ale polecam.
Strasznie głośno tutaj jest, ale nagramy wam kawałeczek fontan, które tańczą w rytm muzyki. Z tego miejsca chciałyśmy się z wami pożegnać i podziękować za to, że byliście z nami.
Tak, wznieść toast za nasz udany dzień.
Poczekamy sobie tutaj na pokaz, bo podobno ma tutaj jeszcze jakiś być, ale już będzie ciemno, więc nic nie damy rady nagrać. Życzymy wam miłego wieczoru, dnia, gdzie tam akurat jesteście. Pozdrawiamy.
I polecamy VinWonders.
Pa!
Pa!